Dzień dobry. W poprzedniej mojej pracy miałam 5 kolegów i koleżanki, którzy korzystali z wózków inwalidzkich. Kiedy próbowałam znaleźć hotel na naszą wycieczkę integracyjną, odkryłam, z jakimi trudnościami się borykają. To była praktycznie mission impossible,
Accessible hotel, the one with just one room, and five people cannot fit one room when there is just one bed.
ponieważ dostępny hotel to taki hotel, w którym jest jeden przystosowany pokój, więc nie byliśmy w stanie się wszyscy pomieścić.
Another thing was recently when I was discussing this information with one friend who is using a screen reader on daily basis, and he told me very important and interesting thing.
Kiedy dyskutowałam o tej konferencji z kolegą, który korzysta na co dzień z czytnika ekranów, poprosiłam go, żeby wymienił strony, które są źle zrobione
I asked him to point out websites that are actually wrongly made because I wanted to use accessible website, and he said that actually he avoids them.
i powiedział, że w zasadzie to unika takich stron, ponieważ jest ich bardzo dużo i tak naprawdę korzysta tylko z tych, które są dobre.
And since there is so plenty of bad websites, he only uses the ones that are good. And I thought, why does he need to choose websites that he wants to use?
I pomyślałam, dlaczego on musi wybierać strony, z których korzysta?
It's kind of unfair, right?
To trochę nie fair, prawda?
And according to the theory of social disability,
Według teorii społecznej
disability is constructed and created by us, by me, for instance, because according to this, society is constructed by and for non-disabled people, and whoever cannot fit this is considered disabled.
niepełnosprawność jest kreowana przez nas, ponieważ społeczeństwo konstruuje świat dla zdrowych ludzi. A jeśli do tego nie przystajesz, to uznają cię za niepełnosprawnego.
And there is a plain example. According to medical model of disability, whenever a person cannot climb stairs, it means that there is something wrong with the stairs, not the stairs, and that the person needs to be cured.
Według medycznego modelu niepełnosprawności, jeśli osoba nie jest w stanie wejść po schodach, to znaczy, że coś jest nie tak z tą osobą, a nie ze schodami.
And on the contrary, the social model of disability says that there's actually something wrong with those stairs.
Należy tę osobę wyleczyć. Według modelu społecznego coś nie tak jest ze schodami.
Why can there be no ramp? And I kind of like this idea.
Dlaczego nie może być rampy? I ja wolę właśnie to podejście.
Then I keep asking myself the question, why not create solutions that are useful for everyone, that are equal, so that we can all use digital products to read in the same way?
Zadaję cały czas pytanie, dlaczego nie tworzyć rozwiązań, które są dobre dla wszystkich? Tak, żebyśmy wszyscy mogli korzystać w taki sam sposób z produktów.
I was very often told that internet opened up the world for everybody, and that's a myth, because maybe it was like that when we started using the internet, everything was simple.
Często słyszę, że internet otworzył świat dla wszystkich i to jest mit. Może tak było, kiedy zaczęliśmy korzystać z internetu i wszystko było proste, ale w tej chwili przy tych wszystkich fikuśnych designach, które nie są raczej użyteczne, a po prostu ładne, zapominamy o
But now, when we fancy designs, animations, using colors that actually are not usable but rather pretty, we tend to forget about usability for everyone. And I was wondering about the situation that comes, for
użyteczności dla wszystkich.
Taki przykład z mojego życia. Ale myślę, że każdy z Was ma takie doświadczenia. Czy próbowaliście kiedyś korzystać z aplikacji w autobusie w pełnym słońcu? Albo podczas wakacji? A może chcieliście umówić spotkanie z lekarzem, trzymając dziecko na ręku, albo wypełnić jakiś skomplikowany formularz w aplikacji rządowej albo w banku i prawdopodobnie był to koszmar. Albo tak z ciekawości, czy próbowaliście przejść sobie przez stronę swojej firmy z czytnikiem, żeby sprawdzić dostępność? Albo taka zwykła sytuacja. Pewnie każdemu się zdarzyło zapomnieć na przykład słuchawek, a chcieliście sobie odsłuchać jakiś materiał. Takie sytuacje dowodzą tego, że dostępność dotyczy nas wszystkich. Nie chodzi tylko o ludzi z niepełnosprawnościami. I wytyczne, które tworzymy i które mówią nam, jak tworzyć projekty, tak żeby były dobre dla wszystkich, dotyczą nas wszystkich. I tu mam takie wyjaśnienie. Chciałabym, żebyśmy pamiętali, że wszyscy jesteśmy różnorodni. Nie chodzi tylko o niepełnosprawności, ale również o nasze środowiska społeczno-ekonomiczne. To wynika oczywiście z naszych zarobków, to wynika z kultur, z różnicy płci, no bo kobiety i mężczyźni są zbudowani trochę inaczej. Również od naszego wieku, ponieważ kiedy się starzejemy, przetwarzamy informacje nieco wolniej, potrzebujemy więcej czasu, żeby coś zapamiętać. Tak więc mamy wybór, wszyscy mamy wybór. Przede wszystkim wy możemy tworzyć dla niektórych albo dla wszystkich. Wybór należy do Was. Tutaj kilka innych praktycznych przykładów. Drugi przykład dotyczy wytycznych związanych z dostępnością. Zobaczcie, tutaj zmiana w zakresie kontrastu albo zwiększenie fontu sprzyja nie tylko osobom, które mają problem, które są niedowidzące, ale również dla nas też jest to dużo bardziej czytelne. Mała zmiana w produkcie albo typowa sytuacja, o której już wspomniałam, zapomnieliście słuchawek. Rozwiązanie? Transkrypcja, która również pomaga osobom niesłyszącym. Czasami coś, co dla mnie jest denerwujące, aczkolwiek mogę zrozumieć, że jakieś Trudności poznawcze sprawiają, że przetwarzamy tekst trochę wolniej i potrzebujemy więcej czasu, żeby coś zapamiętać. I to dotyczy nie tylko osób starszych, ale również osób, które mają problem z czytaniem lub zapamiętywaniem. Można zrobić prostą rzecz, na przykład przy onboardingu dodać jakieś powiadomienia, trochę więcej dokumentacji, żeby zrozumieli, co chcemy im zakomunikować. Prosta sytuacja, która dotyczy na przykład osób z małymi dłońmi albo osób, które mają jedną rękę zajętą, bo na przykład trzymają dziecko, większe przyciski.
Simple as that, you can just make it bigger, and then it makes your navigation in the app easier.
Prosta sprawa, ale sprawia, że nawigacja jest o wiele łatwiejsza.
I wanted to prove with those simple examples that accessibility guidelines didn't come out of nowhere.
Do tych prostych przykładów chciałabym dodać, że Accessibility Guidelines nie pojawiły się znikąd.
They are the answers to real needs of all diverse people in the world.
To są odpowiedzi na faktyczne potrzeby wszystkich zróżnicowanych społeczeństw.
And introducing them, implementing them in all digital products really is the first but very important step to reducing barriers that many people face in this world, in the digital world.
Poprzez wdrażanie ich w projektach cyfrowych robimy bardzo ważny krok w kierunku zniesienia barier, z którymi ludzie muszą sobie poradzić w świecie wirtualnym.
Accessibility guidelines is part of the whole big mindset, this inclusive design mindset that you may want to learn about right now.
To jest część bardzo dużego podejścia czy sposobu myślenia.
Inclusive design says that you are not designing one thing for all, but you are designing a diversity of ways for everyone to participate in the solution, to participate in the experience.
Projektowanie włączające to nie jest projektowanie jednej rzeczy dla wszystkich. Chodzi o to, żeby wszyscy byli w stanie uczestniczyć w doświadczeniu.
And accessibility guidelines is part of this mindset.
Wytyczne te właśnie są częścią tego podejścia.
But what I'm telling about accessibility guidelines, because I know that implementing the whole inclusive design process in our products and teams that we working with is sometimes quite difficult because it requires taking a step back sometimes and overthinking the reason why we create a product.
Ale wspominam o nich, dlatego że wdrożenie całego procesu Inclusive Design w zespołach, w których pracujemy, jest czasami dosyć trudne, ponieważ wymaga tego, żebyśmy zrobili krok w tył, zastanowili się, dlaczego w ogóle tworzymy dany produkt.
So at least you can take accessibility guidelines and start implementing them in products, whatever stage of development it is.
Tak więc możemy wykorzystać te wytyczne i zacząć je wdrażać w produktach, bez względu na to, na jakim etapie developmentu jesteśmy.
And since these accessibility guidelines are very important, I want you to remember that even making a small change for a minority group will make it easier for everyone who uses the app, and will make it easier for everyone who uses this app to use it actually, because the accessibility guidelines improve the Experience, user experience, and this is what
Wytyczne są ważne i chciałabym, żebyście pamiętali, że wprowadzenie najdrobniejszej zmiany dla pewnej mniejszości sprawi, że produkt będzie łatwiejszy dla wszystkich. Dla wszystkich użytkowników, ponieważ Nastąpi poprawa w ogólnym doświadczeniu.
we want people to use the product that we create.
A my przecież chcemy, żeby ludzie używali produktu, który tworzymy.
And believe me or not, accessibility guidelines is definitely a news for creativity, and I get that selected.
I wierzcie mi, wytyczne te to nie jest żaden news.
Ideally, in ideal world, the accessibility and inclusive design move together just to make experiences that are not only compliant to standards and law, but truly useful for everyone.
Idealnie dostępność i design włączający idą w parze po to, aby doświadczenia były zgodne nie tylko ze standardami, ale również były użyteczne dla wszystkich.
And you may already know that in some countries, including Poland, we have to implement some accessible solutions, for instance, NGOs or public institutions in Poland.
Pewnie już wiecie, że w niektórych krajach, również w Polsce, musimy wdrażać pewne rozwiązania związane z dostępnością, na przykład w NGO-sach.
But right now, currently, tools are enforced by law. I'm pretty sure that it's going to get more restrictive.
Ale zanim zmusi nas do tego prawo, które prawdopodobnie będzie coraz ostrzejsze w tym zakresie,
Probably already now, but I guess very restrictive in the United States, for instance.
tak już jest na przykład w Stanach Zjednoczonych, to wierzę, że jak zrozumiemy powody stojące za tym, dlaczego to jest tak ważne, to będzie nam łatwiej wdrożyć te zasady, ponieważ wszystko zaczyna się w naszych głowach.
I believe that once we understand the reasons why accessibility matters, then it's kind of easier for us to implement them, because everything starts in our minds. And when we have a negative approach to something, then we are maybe not willing to do something.
Kiedy mamy do czegoś negatywne podejście i nie chcemy czegoś zrobić, to jest trudno, ale jeżeli zmienimy sposób myślenia, to wszystko staje się łatwiejsze.
But if we change thinking, then we actually find things much more easier. So you can ask yourself the question, what issues those guidelines aim to solve?
Więc możecie sobie zadać pytanie, jakie kwestie rozwiązują te wytyczne, skąd się wzięły.
So where they came from, what I tried to already tell you and present you. Then you can think of what your design team can do to address those issues, even if these are small things, it's still fine.
Potem możecie się zastanawiać nad tym, co wasze zespoły mogą zrobić. Nawet jeżeli to są bardzo małe rzeczy, to w porządku.
And then, obviously, you can think of how can I actually change the product's look and feel to make it usable for the broadest group of people so that no one feels excluded.
I w końcu pomyślcie, w jaki sposób możecie zmienić produkt, jak on wygląda, jakie daje odczucia użytkownikom, tak aby nikt nie czuł się wykluczony.
And I want to ensure you that you've got the power.
Chciałabym Was zapewnić, że macie tę moc.
You can be powered to do all of this just because you have right tools, you have a lot of knowledge, and you have a lot of self-esteem very often, and you have very lucky because you participate in designing process very often from the very beginning up until the very end of creating the digital solution.
Jesteście w stanie to wszystko zrobić, bo macie odpowiednie narzędzia, macie wiedzę, macie dużo pewności siebie i macie dużo szczęścia, ponieważ bierzecie udział w procesie tworzenia produktów od samego początku do samego końca.
You have tools that I have no idea about.
Macie narzędzia, o których ja wiem bardzo mało.
Probably maybe I know their names, like Figma. <laughs> But I'm a customer success manager, and I don't implement accessibility my own because I'm not a designer, but I've been to trainings and I know it from the theory, and the only thing I can do is that I can share it with other people.
Prawdopodobnie znam tylko ich nazwy, na przykład Figma, ale jestem Customer Success Manager. Nie wdrażam sama dostępności, ale przeszłam kilka szkoleń i znam to z teorii. I jedyna rzecz, którą mogę zrobić, to mówić o tym z ludźmi.
But you can start designing things that matter for everyone.
Ale wy, kiedy zaczynacie coś projektować, coś, co ma znaczenie dla wszystkich, to jako projektant masz pewną odpowiedzialność stworzenia rzeczy, które mają znaczenie, ponieważ tworzysz interakcję dla wszystkich ludzi.
And as a designer, you actually have kind of responsibility of creating things that matter, because you create interactions for all the people. And when Inclusive, when it pushes this accessibility mindset, this inclusive mindset in your mind, then you can create technology that serves everybody.
I kiedy to jest inkluzywne, kiedy wychodzisz z tego nastawienia na dostępność, tworzysz technologie, które służą wszystkim.
As I mentioned already, very often, at least I perceive it like this, you take part in many different steps of the product, not every time, but very often.
Tak jak wspomniałam, przynajmniej ja tak to widzę, bierzecie udział w wielu różnych etapach projektu, nie zawsze, ale zwykle, więc macie szansę
You have a chance to participate in scoping, in workshops very often, and this is the first time you can tell your clients or the clients you work for your companies that accessibility actually matters, and why not have it included in the product you create?
uczestnictwa w różnych warsztatach, w scopingu i wtedy możecie rozmawiać z klientami, dla których pracujecie, uświadamiać im, że dostępność naprawdę jest ważna i powinna być uwzględniona w projekcie.
You participate a lot of do wireframes and mock-ups, then you create design systems, you very often provide developers with some instructions, because you simply have to give them the designs for the components.
Robicie mock-upy, potem design systems,
And then very often you participate in testing, evaluating the product.
przekazujecie pewne komponenty deweloperom, potem bierzecie udział w testach i w ewaluacji.
It all means that in each of these stages, you can have accessibility in mind.
Więc na każdym etapie procesu możecie myśleć o dostępności.
Obviously, it also requires a lot of knowledge from you, because you have to get knowledge from many different areas that are not strictly related to design, because accessibility relates also to UX writing, so you have to know what to put on those buttons, what to copy input, and how to write alternative text properly.
Oczywiście to wszystko wymaga pewnego zakresu wiedzy z różnych obszarów, które niekoniecznie są stricte powiązane z designem, ponieważ dostępność ma również związek z UX writingiem. Musisz wiedzieć, jakie copy wstawić w przycisk na przykład, jak tworzyć alt teksty.
Then sometimes you need a little bit of coding skills, because you have to forward everything to developer.
Możliwe, że potrzebujesz trochę znajomości kodowania, bo musisz swoją pracę przekazać deweloperom, powiedzieć im, co jest ważne w zakresie dostępności.
Sometimes you need to tell them what's important in terms of accessibility. And then sometimes you also take part in creating documentation.
I czasami bierzemy też udział w tworzeniu dokumentacji.
And I know that it all sounds quite overwhelming, it's a lot of stuff.
Wiem, że to brzmi przytłaczająco, to jest dużo różnych rzeczy, ale wierzcie mi, wszystko się zaczyna w naszych głowach.
Believe me, everything starts in our minds and everything starts with our mindset. As an example, I would like to show you the case of our client, because obviously it would be easier if we could start every single product, every working on each single product with accessibility in mind.
I na przykład chciałam Wam pokazać przypadek naszego klienta. Byłoby łatwiej, gdybyśmy zaczynali pracę nad każdym produktem od dostępności,
It is easier because you can start with this and you don't need to recreate, redesign, redevelop, rewrite the code.
bo wtedy nie musielibyśmy przerabiać wszystkiego, ale nie zawsze mamy taką możliwość.
But not always we have the chance to do so. But you can have an approach like client did, as I said in the media group.
Ale jeżeli macie takie podejście jak nasz klient,
They had a product that was created in the very beginning without accessibility guidelines in their mind.
macie produkt, który powstał bez myślenia o dostępności,
But there were a few changes recently, both in our team, on our side, but also in client's team. For instance, the product owner has changed, and the designer on side has changed.
ale zarówno w naszym zespole, jak i w zespole klienta zaszły ostatnio pewne zmiany i okazało się, że wszyscy uważamy dostępność jako coś bardzo ważnego.
And it appeared that all of them actually consider accessibility as a very important thing when it comes to their product work. So
I ponieważ klient zdecydował się na rebranding, stwierdził, że może to jest dobra okazja, żeby wdrożyć dostępność. Oczywiście dla każdego biznesu jest to trochę ryzykowne, żeby wprowadzać ogromne zmiany naraz.
Accessible. This is why they decided to implement changes iteratively.
Dlatego zdecydowali się, że
And we started with
będą wprowadzać zmiany iteracyjnie.
adapting color system to accessibility, because the redesign was already made by another designer.
Tak więc zaczęliśmy od kolorów,
And we made it.
ponieważ redesign został przygotowany przez innego designera,
It's possible. I'm glad that one of the designers is actually sitting here. <laughs> Then we obviously started adjusting fonts, inputs, all the visuals on the platform.
a potem zaczęliśmy dostosowywać fonty i różne elementy wizualne platformy, ale nie wszystko wdrażamy od razu.
But you know what? We don't implement it at once right now. We are implementing those changes step by step.
Wszystko dzieje się krok po kroku.
We started like, this is how it looks like, this design right now, with all those accessibility annotations that you can see.
I w taki sposób teraz to wygląda. Mamy tutaj dużo anotacji dotyczących dostępności.
This is what developers have already implemented.
To jest to, co już zostało wdrożone.
And they already also instruction, in which they always find some kind of hint.
Ale mamy do tego też instrukcję dla deweloperów, gdzie znajdują wskazówki.
And we didn't create this as a by us. You can find UX writing template to do it for some help.
To nie jest coś, co stworzyliśmy sami, to jest taka template'ka, którą można tworzyć z pomocą wielu osób.
We also took a critical look at our website, at GSH website, when we conducted the training, accessibility training.
Postanowiliśmy też przyjrzeć się własnej stronie podczas szkolenia z dostępności i
And obviously it occurred that it's not fully accessible. But we could say, okay, it doesn't matter in our industry.
okazało się, że to nie jest do końca dostępne.
It does matter. This is why we also decided to start redesigning it a little bit and adjusting to accessibility guidelines.
Stwierdziliśmy, że może to w naszej branży nie jest aż tak ważne, ale z drugiej strony postanowiliśmy, żeby jednak wdrożyć pewne wytyczne dotyczące dostępności i zrobiliśmy tutaj ogromny postęp.
And I quite a huge step decision to make It's not a piece of cake, but it's all doable.
To nie jest bułka z masłem, ale jest to wykonalne.
And I know that businesses that you work for, clients that you work with, will always come with some objections.
Wiem, że pracujecie z klientami, którzy czasami będą mieli jakieś obiekcje i główną z nich są terminy.
And the first one is always deadline. But we obviously know that deadlines always come. And you can tell your client, yeah, but problem wasn't with us.
Wiemy, że termin w końcu nas dopadnie,
And you don't have to do everything at once.
ale tak jak mówiłam, nie trzeba wszystkiego robić naraz.
You can do it strategically, divide it into parts.
Można sobie to wszystko podzielić i działać iteracyjnie.
You can make it step by step rather than making it all. Then another thing that usually comes, when you don't know what it is about, then it's always about money.
Kolejna rzecz. Jeśli nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi o pieniądze.
And they always come saying that, yeah, but we don't have any more budget to implement accessibility.
I klient zawsze powie: sorry, ale nie mamy więcej budżetu, nie wdrożymy dostępności.
We actually always, and they keep telling that there is no time, there is no budget, we know it.
I powtarzają, że nie ma czasu, nie ma pieniędzy.
But I can assure you that accessibility improves the UX of your website, which means that you sell to, you get more users, and you customers, and you get more revenue.
Ale zapewniam Was, że dostępność na tyle poprawia UX strony, że przez to zdobywacie więcej użytkowników, a to przynosi większe dochody, więc ta inwestycja się zwraca.
So this investment pays off. And also, Google Lighthouse has accessibility as one of the metrics, which means that you are higher in the search engine optimization, which pays off as Because you don't have to spend that much money on marketing, for instance.
U nas dostępność jest jedną z metryk. Jeżeli zoptymalizujesz stronę, nie musisz wydawać tyle pieniędzy na marketing.
And you can communicate all those arguments to business teams who are there in the whole process. And then another thing, clients very often come to us and say, yeah, I want to do it this way.
Klienci również często mówią, dobra, chciałbym to zrobić tak.
And we say, no, it doesn't make sense.
My mówimy, to nie ma sensu, ale teraz możesz zmienić trochę tę narrację
But now you can change the roles a little bit, and they may say, yeah, accessibility doesn't make sense. But you can say, yeah, it does make sense, but you need to know why it actually makes sense.
i możesz powiedzieć, tak, to ma sens,
This is why I'm telling you through arguments.
ale wytłumaczyć, dlaczego to ma sens.
But I believe that you can tell your clients, for instance, that, yeah, do you want for your business good or bad reputation?
Wierzę, że możemy mówić klientom, że na przykład chcesz dobrej czy złej reputacji dla swojego biznesu.
And I'm sure they will say we want good reputation.
Jestem pewna, że powiedzą, że chcą dobrej reputacji.
This is why they should care about accessibility and make their brand outstanding.
Dlatego powinni dbać o dostępność i sprawić, że ich marka się wyróżni.
And accessibility to their digital products definitely make their brand outstanding.
A to na pewno zapewni im dostępność.
Also, marketing, social marketing is very important right now.
Również marketing społeczny jest obecnie ważny.
And they can obviously publish the information about accessible products.
Można publikować informacje na temat dostępnych produktów.
And obviously, we know we sometimes fight between designers and developers, back and forth like this.
Wiemy, że czasami są wojenki pomiędzy deweloperami i designerami.
And you can say, yeah, I'm trying to do it all in an accessible way, but then developer don't care.
My chcemy zrobić wszystko w dostępnym, a potem wchodzi do akcji deweloper i mówi, czy ty chcesz,
Yeah, but you can tell them, do you want your products to be used by people, or do you want to do it with ignorance to let this somehow hanging in the internet?
ale możemy im powiedzieć, słuchajcie, chcemy, żeby z tego korzystali ludzie, a nie ignoranci.
And I think they are not going to care. They want to do products that are used by people. And last but not least, <laughs> sometimes you say, yeah, but I don't have enough experience and I don't have enough knowledge to make it all functional.
I ostatecznie doświadczenie i odpowiednia wiedza, żeby to wszystko zadziałało.
But this is one comment from my side at least.
Ale z mojej strony tutaj jeden komentarz tylko.
Let the one who has never made the mistake cast the stone first.
Niech ktoś, kto nigdy nie popełnił błędu, rzuci kamieniem.
And I definitely think that in the end, you can make it or break it.
Myślę, że
And I believe that knowing accessibility guidelines doesn't mean you will know more and more here,
ostatecznie możemy coś budować lub rujnować. Jak znasz wytyczne dotyczące dostępności, to nie znaczy, że wiesz więcej niż inni. Ale jeśli je znasz, to znaczy, że będziesz ignorantem w mniejszym zakresie.
Thank you.
Dziękuję.